Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na siódmy dzień grudnia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, rozdział jedenasty, wersety od dwudziestu ośmiu do trzydziestu. Jezus przemówił tymi słowami. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Moi drodzy, ten fragment jest mi dość bliski. Kiedyś, kiedy usłyszałem go po raz pierwszy przy okazji świadectwa pewnego gitarzysty i lidera muzycznego Briana Head Walsha, pomyślałem sobie, że rzeczywiście niesamowite jest to zdanie, skoro potrafi tak zmieniać, zmieniać ludzkie życie. Kiedyś właśnie ten, tenże człowiek, o którym wspomniałem, Brian Head Walsh, wspomniał, że usłyszał właśnie to zdanie z Ewangelii. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. On znajdował się wtedy w takiej sytuacji właśnie ciężkiej, był uzależniony, miał problemy ze swoim życiem, mimo że był człowiekiem sławnym, to jednak gdzieś nie potrafił odnaleźć się w tej całej rzeczywistości. I myślę, że wielu z nas może właśnie doświadczać w swoim życiu nieraz takich momentów, kiedy to pojawiają się jakieś problemy, kiedy pojawiają się jakieś trudności, kiedy nie radzimy sobie z samymi sobą, kiedy po prostu nie dajemy rady z tym wszystkim, co nas otacza. I czujemy się obciążeni, czujemy się przytłoczeni tym wszystkim i z odpowiedzią przychodzi nam Jezus ze swoją dobrą nowiną. Przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I moi drodzy, to, co uderza mnie w tym zdaniu, to właśnie ta niesamowita miłość Boga. A kiedy przeżywamy Adwent i słyszymy o tym, że przygotowujemy się do powtórnego przyjścia Chrystusa, wielu z nas być może odczuwa taki lęk. Ojej, co to będzie, kiedy wszystko się skończy, kiedy Jezus ponownie przyjdzie. Boimy się w pewien, w pewnym sensie tej rzeczywistości. Może dlatego, że jest ona dla nas nieznana, a może dlatego, że mamy świadomość swojej słabości.
A Ewangelia pokazuje nam jasno i wyraźnie, że Bóg jest dobry, że Jemu zależy na naszych problemach, na tym, żeby być obecnym w tych problemach, żeby nas wspierać w tym wszystkim, żeby pomagać nam radzić sobie z rzeczywistością naszego życia. Nasz Bóg jest dobry, nie musimy się Go obawiać. Trzeba tylko, abyśmy do Niego jeszcze bardziej przylgnęli. To, o czym słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, o tym e, słodkim jarzmie, o brzemieniu lekkim, no to jest rzeczywistość ukazująca nam, że Jezus nie obiecuje nam łatwego życia, ale na pewno będzie to rzeczywistość, która będzie dla nas szczęściodajna. Bo przecież jeżeli kogoś kochamy, w jakiś sposób no, rezygnujemy z siebie na rzecz tej drugiej osoby. Podobnie w relacji z Bogiem. Jeśli Go kochamy, to rezygnujemy z pewnych rzeczywistości. Oczywiście to, do czego zachęca nas, abyśmy rezygnowali z, w naszym życiu Bóg, jest, jest rzeczywistością raczej złą, raczej zbędną w naszym życiu. Więc jeżeli dla Niego coś pozostawimy, jeżeli z Nim będziemy iść przez życie, na pewno będziemy szczęśliwi. To jest oczywiste. Dlatego też, moi drodzy, nie bójmy się przychodzić do Jezusa. Nie bójmy się przychodzić do Jezusa. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.